Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Wiedźmin 3.
Temu ja też zaufałem.
Skończyliśmy sobie piękne zadanie poboczne u Zoltana, dostaliśmy kolejne karty do Gwinta, a teraz mamy jeszcze u Vernona Roche'a kartę do zdobycia, więc od razu sobie polecimy do niego
Wtedy dałbym sobie. Prawda, żeś kiedyś królów mordował z naszym dowódcą?
i wygramy sobie od niego kartę, a przynajmniej taką mam nadzieję. Cześć Werni.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Nic się nie zmieniło. <laughs>
Grywasz w gwinta?
Tak, ale tutaj nie ma z kim grać. Masz talię? Wyciągaj.
No to grajmy.
Powodzenia.
Uuu, piękne. Dobra. Wydaje mi się, że to jest ten moment, w którym trzeba zacząć rezygnować z niektórych rzeczy. Ja bym tak zupełnie szczerze porezygnował z tych kart. No i zobaczymy. O Jezu. O matko. A w sumie nie, bardzo dobrze w sumie. Aha. W sumie to jest okej. Super. Fantastycznie. 12, 8. Ja bym musiał rzucić Cirillę i bym wygrał. I bym miał 11, czyli 12, 8. Bo inaczej to rzuciłbym to bym miał raz, 2, 3, 4. Musiałbym piątkę rzucić, czyli mógłbym zrobić tak i tak. A jestem głupi, ale jestem głupi. Ale jestem po prostu... O Boże. Dobra. Nieważne. To było durne. No i teraz to już się nie zatrzymujemy. Teraz to już po prostu lecimy. Bez zatrzymywania się. Nie zatrzymujemy się. Czy zobaczmy sobie, co my tam... Dobra.
Dawaj. Ale tam na tyłach jest, ciężary są. Dobra, nie zatrzymujemy się. O. Z każdą kartą, że on dorzuca 12 punktów. O! <laughs> O! <laughs> Do końca. <laughs> Do końca. Dawaj, Vesemira. <laughs> Do końca. Dobrze, udało się. Ole. No.
Wygrałeś. Gratuluję.
Dzięki.
Weź tę kartę, zasłużyłeś na nią.
Znasz kogoś, z kim warto byłoby zagrać?
Dziękuję pięknie.
Słyszałem o jednym karciarzu, który nie tak dawno zahaczył o Novigrad. Co ciekawe, też wiedźmin. Lambert na niego wołają.
Znam Lamberta, ale nie miałem pojęcia.
Lambert w Gwinta?
To nie jedyny twój znajomy, z którym możesz zagrać. Talar jest zapalonym karciarzem i ma bardzo ciekawą talię. Jest twój znajomy.
O, no to sobie zrobimy tutaj chyba. No, ale gdy nadarzy się okazja.
Z laseczką to trzeba się uważać. Fałszywy krok i chuj.
Czyli z Lambertem dopiero będziemy mogli tak naprawdę, wydaje mi się, że gdzieś tam przy Skellige. To jest Talar? Dobra.
Co się dzieje?
Ale wściekły kot.
Ten cały czarny cysorz to mnie może...
O.
Takie kocie oczyska?
Halo, Talar. Talar. O.
Prawda to, co mówią, że lubisz grać w karty?
Ja po prostu lubię grać. W kości, karty, szachy. Gra mnie odpręża. Pytasz, bo nie masz o czym gadać, czy może masz ochotę ze mną pograć?
Grajmy. Tylko pamiętaj, interesują mnie dobre karty, a nie śmieci.
Czy my dostaliśmy coś? Nic nie dostaliśmy. No to lecimy. Scoia'tael. Tego nie chcę. Oj, tu jest ciężko. Tu będzie ciężko. No. Leć tam. Musimy dostać karty, bo Nie widzę tego. No dobra, trochę dostaliśmy kart, ale nie zmienia to faktu takiego, że nie są one jakieś wybitne. O, 16, czy musiałbym szóstkę jakąś dorzucić, dobra. Okej. No. Ale w sumie nie, w sumie okej. Zacząłbym jakoś spokojnie. <laughs> 8. <laughs> Oj, Geralcik, to ta. Bo wtedy można rzucić to. Można rzucić to. Nie ma problemu. Ja sobie rzucę to. Okej, okej. Ja rzucam to. Przyzywam jednego tego. Rzucamy to. Mhm. Rzucamy to. Mhm. Cyk. Trzeci do kolekcji. 111 punktów już. 131. Dorzucamy mu mgłę. No. Delikatnie rozbity został kolega.
Kurwa jego mać, wiesz ile czasu zajęło mi zgromadzenie tej talii?
No to musisz jeszcze trochę...
Nie, nie wiem. Znasz jakichś dobrych graczy? A co najważniejsze, z dobrymi kartami?
Ostatnio dużo gadają o niejakim Lambercie, co to ma ponoć wykurwistą talię. Może go znasz, bo to wiedźmin.
No dobra. A więc
Kaca, najlepsza kaszanki taca.
niestety tego nie zrobimy. Jeszcze. To co? Kabaret, no. Trzeba z Jaskrem będzie porozmawiać. Więc tak też zrobimy.
Służba, nie drużba. A niech was wszystkich porwie dziki gon.
O, ale tam ham powiedział. Jeszcze będziesz chciał uciekać od dzikiego gonu.
O co poszło?
Drwi ze mnie. Mówi, że żaden ze mnie artysta, tylko dziwkarz i grajek. Wyobrażasz sobie? Nazwała mnie grajkiem.
Coraz bardziej lubię tę dziewczynę.
<laughs>
Daruj sobie.
A ty zamiast się puszyć, udowodnij jej, że się myli.
Właśnie zamierzam. Zawsze chciałem otworzyć kabaret. Po małym remoncie to miejsce świetnie się do tego nada.
Do czego ci potrzeba?
Tylko mały problem. Potrzebuję funduszy, więc gdybyś akurat miał przerwę między utopcem a Ekimą, może byś pomógł staremu druhowi.
Jak mogę ci pomóc?
Spotykałem się kiedyś z pewną dziewczyną, scholastyką. Jej ojciec był kupcem, sprowadzał przyprawy z Zerrikanii i nie odmawiał córeczce niczego. To od niej pożyczymy pieniądze.
Dobra, mów, o co chodzi. Bo czuję, że obmyśliłeś już cały plan.
Po naszym rozstaniu scholastyka może mieć do mnie uraz. Taki lekki uraz. Ale myślę, że z twoją niewielką pomocą mi wybaczy, a potem udzieli pożyczki.
No, zobaczymy.
A ta pomoc ma polegać na?
Po kolei. Przede wszystkim trzeba pożyczyć tępy miecz ze zbioru rekwizytów Madame Iriny. Taki, jakiego używa w czasie przedstawień.
No jasne.
Kiedy już go zdobędziesz, spotkajmy się pod domem scholastyki.
No dobra. O!
Będzie, ale...
Geralt, w tym planie nie ma ale. Wszystko wyjdzie dobrze, zobaczysz.
<laughs> Oczywiście.
Przynieś miecz od Madame Iriny i po zmroku widzimy się pod domem scholastyki.
A stary Numan ostatnio zostawił mi prezent.
No, mnie też był i nic nie dostałam.
O kurde, o kurde. No. Powiem ci. Masz mnie. Jakby tak mi mówiłem,
Nie chce mnie się żyć. Bo w kopalni jak na wojnie. Tu coś jebnie, tam pierdolę.
No.
Czy się ktoś litował? Dziękujemy, Wiedźminie.
Twoja gra w ocaleniu Dopplera.
O, bo jakaś babcia mnie kojarzyła.
Znasz balladę o Wandzie, co nie chciała Nilfgaardzika?
Chamstwo
Nie tykaj mnie!
Dobra. Cześć.
Dobrze cię widzieć.
Ciebie też.
Mam prośbę, chcę pożyczyć jeden z twoich rekwizytów, miecz, którego używacie do scen walki.
O, a po cóż ci taki miecz?
Jeszcze nie wiem, ale Jaskier twierdzi, że jest mu niezbędny.
No tak. Czułam, że to ma z nim coś wspólnego. Zakładam, że nie chcecie mi zrobić konkurencji. Proszę.
Dzięki. Postaram się go nie uszkodzić. Bywaj.
No dobra, mamy atrapę miecza.
Możesz uciec przed sztormem, ale nie przed piratami ze Skellige.
<clears throat> Jakoś... A, tu nie. Tu nie. Wydaje mi się, że trzeba by było go wyekwipować.
Kurde balans, groźny z ciebie jegomość.
<clears throat> Tak, na wszelki wypadek. Co by Jaskrowi zbyt wielkiej krzywdy nie zrobić.
Ty, to jak było z tym Foltestem?
Zamknij się. Nie mów mi o Folteście.
Nic nie boli tak jak życie.
O, i z panem w czerwonym to się zgadzam, że nic nie boli tak jak życie.
Ojej.
Czyli tutaj po zachodzie słońca. Czyli gdzieś tu.
Chcesz się do straży zaciągnąć?
Jeszcze za mało. O, dobra. Jeszcze godzinkę trzeba było. <clears throat>
No, nareszcie jesteś.
Chłopie, siedzę tu od kilku godzin.
Plan? Scholastyka uwielbia awanturnicze romanse. Kiedy uratuję ją przed napadem bandyty, zostanę w jej oczach bohaterem.
To jest...
Będzie mi jadła z ręki i na pewno nie odmówi małej pożyczki.
I co, ja mam być tym bandytą?
Wiedziałem, że złapiesz lot.
No niech będzie.
To może się udać.
Napisałem już twoje kwestie.
Co napisałeś?
Kwestie?
Żebyś wiedział, co mówić w czasie akcji, masz. I jeszcze maska. Załóż ją, żeby przypadkiem scholastyka cię nie poznała.
Ale...
Nie ma czasu. Idzie scholastyka. Trzymajmy się planu, a rano widzimy się w szałwi.
No dobra. Aj.
Ani kroku dalej.
Co się dzieje? Ratunku! Ratunku!
Drżyj! Co? Białogłowo! Jesteś zdana na łaskę księcia złodziei!
O Jezus Maria.
Nie tak szybko! Rzuć miecz, łachudro! To twoja pierwsza i ostatnia szansa!
<laughs>
To ja, choć męty tego miasta mówią o mnie karmazynowy mściciel.
Boże drogi.
Nie, tylko nie karmazynowy mściciel.
Milcz, kanalio! Pożałujesz, że się urodziłeś!
Matko jedyna.
Gdzie jest straż? Broń się! Trafił mnie! Ała!
Szybko, do domu, tam nas nie dopadnie!
No przecież miałem miecz chyba, nie?
Na wieczny ogień, czego od nas chcesz? Zostaw nas w spokoju!
Ten obwieś na pewno zaraz stąd zniknie. Nie chcę przecież wpaść w ręce strażników. Prawda, że nie chcę?
Słyszałem kilka bal o tobie i tej twojej czarodziejce Ginefer.
Co tu się wydarzyło?
Tak mu hukłem? No dobra. Nie będę się tutaj kłócił z tym. Ładnie mu hukłem.
Dość mam tego wszystkiego.
No trudno.
Ostatni raz moje włosy?
To biegniemy w takim razie do szałwi i rozmarynu. Tak, 9. poziom. Mhm. To już se powalczyliście ze mną.
A jak było z tym?
Krzyknę na was i się połamiecie.
Ty, piękny, co trzeba zrobić?
Ale spokojne jest to miasto, tak jak jest noc i się tak nic zupełnie nie dzieje.
Wsi jesteś?
Fajne.
To w Temerii, 2 dni drogi od Wyzimy.
A, chyba się
Stary Numan ostatnio zostawił.
Dobra, poczekamy do rana. O.
To jest jakaś pomyłka. Jesteście za wcześnie.
Byliśmy umówieni na dzisiaj i jesteśmy dzisiaj. Materiały przywiezione, siła robocza rwie się do pracy. Tylko niech pani kierowniczka z łaski swojej wybierze styl dekoracji. To wreszcie będziemy mogli zacząć.
Ale przecież Jaskier nawet nie ma wam z czego zapłacić.
Zdaje się, że już ma. Albo zaraz będzie miał. W każdym razie pracuje nad tym.
No, czyli wszystko się zgadza. Zdecydujecie się w końcu, w jakim stylu chcecie mieć to wnętrze?
Wnętrze?
Czemu mnie o to pytasz?
Bo pani kierowniczka coś nie potrafi się zdecydować. A mistrz Jaskier mówił, że waha się między stylem buduaru a dekoracjami teatralnymi, ale da nam znać, jak przyjdziemy. Jesteśmy, a decyzji jak nie było, tak nie ma. I jeszcze pani wielce zdziwiona, że ma coś wybrać, choć podobno ten cały remont to dla niej.
<laughs> Jak to dla mnie?
A?
No przecież nie dla mnie. Zdecydujcie się wreszcie, bo mi żyłka pęknie.
Nie wiem, co się bardziej spodoba Jaskrowi. Geralt, znasz go dłużej. Powiedz coś.
Kiełbasa.
Klimat buduaru jakoś bardziej mi pasuje do kabaretu. Tylko nie przesadźcie z pluszem.
No i bardzo dobrze. Nareszcie.
No.
Panowie, koniec fajrantu. Do roboty.
Jazda.
No, no, widzę, że z tym kabaretem to poważna sprawa.
Odkąd dostał to miejsce, ciągle o nim mówił, ale też się nie spodziewałam, że tak szybko weźmie się do dzieła.
Nikt się nie spodziewał.
Może nawet się teraz ustatkuje? W końcu będzie musiał doglądać interesu. To byłoby widowisko.
Wbrew temu, co myślą o nim ludzie, Jaskier ma bardzo racjonalne podejście do życia.
<laughs>
Mówimy o tym samym Jaskrze? Tym, który potrafi w jedną noc przepuścić majątek wart połowy Nowigradu?
Ale jest przy tym odpowiedzialny. Zawsze płaci na czas wszystkim, którzy tu pracują i nigdy nie zawalił żadnego występu.
Dobrze by było, gdyby waszego premierowego też nie zawalił, a ciągle go nie ma.
Mówił, że jak zdobędzie pieniądze, wstąpi do Poli, naszej choreografki, bo ostatnio nie przyszła na próbę.
Okej.
Mam nadzieję, że nie wpakował się w jakieś
Czyli wiemy, gdzie będziemy musieli iść.
Z nim wszystko jest możliwe. Sprawdzę to.
Dobra.
Czarni? Redania?
No to biegniemy.
A pieniądz jakiś masz?
A nie mam pieniądza.
Wieczny ogniu nie gaśnij w moim sercu.
Dobra, biegniemy do Poli.
Jakiś kłopot?
Służba, nie drużba.
Za to się płaci.
Bo czarownica to siedlisko zła! Z koboldami!
Ile ci ludzie mówią.
Ostatni raz myłeś włosy?
O, dlaczego ja?
Oho.
Zaraza!
Co to za wrzaski?
Poli kłóci się ze swoim narzeczonym półgłówkiem. Tylko ona w tym mieście zna się na choreografii, a ten buc nie pozwala jej dla mnie pracować. Ale zaraz, właściwie co ty tu robisz? Mieliśmy się spotkać w Szałwi.
Mieliśmy, ale cię nie było. Priscilla zaczęła się martwić, więc poszedłem sprawdzić, co z tobą.
Martwiła się o mnie? To miłe.
No, głupku ty.
Dla niej pewnie mniej niż dla ciebie, więc lepiej wracajmy.
Nie słyszysz, co tam się dzieje? Trzeba pomóc Poli. Dlaczego piękne kobiety zawsze wiążą się z takimi palantami?
Pojęcia nie mam. Odsuń się, wyważę drzwi.
Poczekaj, może nie dewastujmy od razu jej domu. Gdzieś tu trzymała zapasowy klucz.
No dobra.
No dobra, to znajdźmy ten klucz.
O, no, mówimy to samo.
Niech ci chochliki nasrają do zupy, Lafirynda.
A ja im więcej piję, tym bardziej jestem
Tu go nie ma.
Gdzie to było?
Tu nie? O. O.
Jest i klucz.
Mamy. To już nie musisz tam grzebać. O.
Co to u diabła ma być? Wynoście się z mojego domu!
Ta?
Zmień ton i zostaw tę kobietę w spokoju.
Podoba mi się.
To moja narzeczona.
Ale nie twoja własność!
Kocham cię i nie pozwolę, żebyś świeciła tyłkiem w tym jego burdelu!
O, chwileczkę, chwileczkę. Widzę, że zaszło tu wielkie nieporozumienie, które chętnie i w mig wyjaśnię.
W dupie mam twoje wyjaśnienia. Zabieraj się stąd albo skoję ci gębę!
Mój przyjaciel grzecznie prosi, więc zrób mi tę uprzejmość i go wysłuchaj, albo inaczej porozmawiamy.
No dobra, mów.
Hubio, prawda? Poli dużo mi o tobie opowiadała. Mówiła, że jesteś erudytą o otwartym umyśle.
Kim? <laughs>
Tak mówiłaś? A, <laughs> no tak, prawda, jestem otwarty. Ale moja otwartość kończy się tam, gdzie moja narzeczona zaczyna się wdzięczyć po zamtuzach.
O.
Wynoście się stąd obaj. Poli nigdzie z wami nie pójdzie.
Daj mu skończyć. Tu nie chodzi o żaden zamtus.
Widzisz, przyjacielu, Geralt dotknął sedna, bo to, co leży na stole, to stara wersja plakatu reklam.
O.
Stara?
Bardzo. Z czasów, gdy właścicielem lokalu był kto inny. Ja natomiast nigdy bym nie dopuścił, żeby w moim kabarecie miały miejsce jakieś bezeceństwa. Reputacja mi na to nie pozwala.
<laughs> A kim jesteś?
No to niby o co w tym chodzi?
Twoja narzeczona jest artystką wielkiej klasy i chce, by pełniła u mnie funkcję odpowiednią do swoich talentów. Będzie choreografką, a to oznacza procent od każdego przedstawienia, które przygotuje.
Znaczy pieniądze.
O, tak mi mów.
I sława, bez wdzięczenia się.
<laughs>
Masz moje słowo.
No, skoro tak.
Wiedziałam, że się zgodzisz.
Zatem postanowione. Do zobaczenia w Szałwi, Poli.
No i proszę, można.
To ja lecę!
Dogonię cię. Uff, myślałem, że będzie gorzej.
Nieźle to załatwiłeś. Kompletnie zbaraniał, jak nazwałeś go erudytą.
Najważniejsze w negocjacjach to szybko ustalić czyjś czuły punkt i odpowiednio go wykorzystać.
To co? Wracamy?
Muszę jeszcze wstąpić do Latreka. Już dawno zleciłem mu wykonanie nowych plakatów, a mimo to Hubio miał starą wersję. Ktoś tu się będzie gęsto tłumaczył.
Dobra, ja pójdę do Latreka, a ty wracaj do Szałwi, bo Priscilla zmyje mi głowę.
Naprawdę pójdziesz?
Jeszcze chwila i zmienię zdanie. Mów, gdzie on mieszka.
W dzielnicy portowej.
Niedługo wracam.
No to pędzimy po plakat. No, ale wracając, bardzo mi się podoba, że chłop się wbija komuś do mieszkania i mówi: uspokój się. <laughs> Spokój, kurde. Dobra, biegniemy po plakaciki.
I chyba to będzie koniec.
Masz ochotę na coś wyjątkowego.
No, coś wyjątkowego.
Hej, przystojniaczku!
No, dziewczyny, dziewczyny, już tak nie słodźcie. Ja nie mam pieniędzy.
Tylko ten rum i rum. Gorzały bym się napił.
Oho. Nieźle.
Szukam niejakiego Latreka.
Nie ty jeden. Ten cholerny niziołek ma długi u połowy miasta, ale ja właśnie zamierzam odebrać swoje.
Dla wszystkich nie wystarczy, więc zabieraj się stąd. Kto pierwszy, ten lepszy.
Oj, panowie.
Bierz co chcesz, ja przyszedłem tu tylko po plakaty.
Nie słyszałeś, co mówiłem? Wszystko tu należy teraz do mnie.
Oj, po co?
Myślałem, że załatwimy to spokojnie.
A, bo on nie chce ich...
Pożałujesz, odmieńcu.
Nie gadaj, tylko walcz.
Panowie, przede wszystkim nie dwóch na jednego. No właśnie. I co? Jak wam było? Oho, czyżby znów się zacięła gra? A nie, uff.
Czego kurwa chcesz?
Plakatów.
Nie ma tu żadnych plakatów.
A Latrek gdzie jest?
Pewnie tam, gdzie zwykle. Przepuszcza ostatnie korony na wyścigach u Wegelbudów.
Aj.
Widzisz, a można tak było od razu.
<laughs> Widzisz.
Teraz czarni wezmą się za...
Pewnie, żeś nie jednej zawrócił.
No dobra, to teraz znajdźmy miejsce do szybkiej podróży, czyli tu. I co? I szybka akcja do rezydencji Wegelbudów.
Na cyce południcy większość ciebie uchłaniasz niż ze mnie.
Siup. Siup. Dobra. Dawaj, Geralt, dawaj. O, ładnie pracują.
Jestem Wiedźminem!
Ta.
Dlaczego pan ma takie dziwne oczy?
Dziołch nie bałamuć zbóju.
Na dzieciaki nie patrzaj, bo się ciebie boją.
Nie, to nie ty.
Jakby do cyrku złapać i ludziom pokazać.
A, o, tutaj wyścigi można zrobić.
No, Latrek, twój dług urósł do pokaźnej sumki.
O, to to.
Ty jesteś Latrek?
Henryk Latrek, artysta malarz, bankrut oraz ofiara sztuki. Do usług.
Nie?
Przysyła mnie Jaskier.
A.
No tak. Powiedz mu, że jego plakaty są co prawda bezpieczne w schowku, ale niestety nie mogę po nie pójść, bo mój dom opanowali wściekli wierzyciele.
Chyba nawet jednego z nich spotkałem.
No widzisz. A na dodatek hrabia de Louverten dał mi szansę się odegrać i chce się ze mną założyć o wszystkie moje długi.
No to czym się martwisz? Masz szansę wyjść na prostą.
Ostatnio mam złą pasę. Jeśli się zgodzę na propozycję de Louvertena i przegram, do końca życia będę do niego uwiązany.
To niedobrze. A masz.
Ja mogę spłacić twój dług, bez żadnych dodatkowych zobowiązań.
Dzięki. Nie spodziewałem się. Mogę spytać, skąd ta hojność?
Powiedzmy, że raz na jakiś czas lubię zrobić coś dobrego. Możemy już iść po plakaty?
Przyniosę je do szałwi i rozmarynu, jak tylko zwrócę wszelkie należności.
Bardzo mi się to podoba.
Będzie. Do zobaczenia.
Cześć. No i super, ale do Jaskra wrócimy sobie już w kolejnym odcinku, tak więc wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.